W kwietniu tego roku Ryanair uruchomił tanie loty na trasie Wrocław-Warszawa-Modlin. Połączenie okazało się trafionym pomysłem, więc w sezonie jesienno-zimowym pojawił się nowy, tym razem poranny lot.
Wstałem rano, ale nie o jakiejś nie, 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 niemożliwej porze, czyli, czyli krótko przed szóstą, o szóstej z minutami wsiedliśmy do samolotu. Zdążyłem kupić gazetę, przeczytać ją, wypić kawę. Po czterdziestu minutach znaleźliśmy się w Modlinie. Cały dzień spędzimy w Warszawie i wieczornym rejsem wrócimy do Wrocławia. Wydaje się, że ten scenariusz to jest dokładnie to, co, czego potrzebowaliśmy. Ten kierunek Modlin rozwija się bardzo dynamicznie. Po dzisiejszym rejsie widzimy, że to obłożenie jest prawie że sto procent. No i wydaje się, że to jest najlepszy zwiastun na przyszły rok.
Przejazd z Modlina do centrum stolicy to kwestia mniej więcej pół godziny. Czas do wieczornego odlotu pozwala nie tylko na biznesowe spotkania, ale również na turystyczne poznanie Warszawy.
Warszawa jest miejscem, które się bardzo zmieniło, bardzo różnorodnym, miejscem e, niezwykłym kulturalnie, e, nowych muzeów, interaktywnych, bardzo nowoczesnych, pięknych architektonicznie, e, takich, których myślę, że wielu Polaków, Ślązaków nie spodziewa e, nawet w Polsce. E, Miejscem e, fajnej rozrywki, wypoczynku, miejscem, gdzie ludzie mogą odpocząć nad Wisłą, miejscem, e, gdzie możemy spacerować na zakupy, absolutnie w wielu różnych celach. Ktoś, kto był tutaj trzy lata temu, nie rozpozna, jak bardzo i prężnie się rozwijało.
Tanie połączenie Wrocławia z Warszawą pozwala na zaplanowanie jednodniowej wycieczki do stolicy.
Połączenia są rano i wieczorem i z Wrocławia, i z Modlina. Pasażerowie coraz więcej z tego korzystają, coraz lepsze jest wypełnienie samolotów i są bardzo zadowoleni z tego, co mamy informacje, to bardzo wpasowało się to w potrzeby, które są w połączeniach krajowych. Lotnisko jest nowe, jest przyjazne pasażerom, nie jest daleko od Warszawy, jest dobry dojazd i jesteśmy otwarci na wszelkich, na wszystkich pasażerów i robimy wszystko, żeby było im jak najlepiej tutaj.
Szczegółowy rozkład lotów nie tylko do Warszawy na w w w kropka airport wroclaw kropka p l.